No i doczekaliśmy się po takiej dłuższej przerwie oficjalnej ceremonii ważenia przed oficjalną galą organizacji K S W, tylko że w walce wieczoru zabrakło nam tego głównego bohatera, no chociaż tutaj mieliśmy zastępstwo, ale no właśnie, cała ta sytuacja z Normanem Parkiem, to irytująca, bardziej wkurzająca, czy, czy właśnie jak ją możemy oceniać?
No nie wiem, no to, to każdy musi to ocenić indywidualnie. No ona jest irytująca, ale to jest... Normana Parke'a trzeba akceptować takiego, jakim jest. No jak bierzesz Normana, to wiesz zawsze, że będzie w kuluarach problem, ale też masz taką chyba e, więcej niż potencjał, cichą pewność, że od momentu jak się drzwi klatki zamykają, to, to dzieje się naprawdę dobrze. No on daje zajebiste walki, ale zawsze ma problemy z wagą, zawsze ma problemy ze wszystkim. I ja już, ja już po prostu jak się bije Norman, to już się nastawiam, że będę miał zły humor w piątek. E, i, i, a, no a potem zwykle potem po jego walce mam dobry humor, no bo te walki są, są fajne. A, e, nic to w rozumieniu e, odbioru kibicowskiego nie zmieni. No. Nie wiem, czy, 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 czy fanów, kibiców aż tak bardzo interesują te kulisy i kuluary jak, e, jak was, nas. Wierzę po cichu, może jestem naiwny, że bardziej ich interesują pięści niż dokumenty i, i w tej kwestii nic się nie zmieni. No, walka będzie i wierzę, że będzie zajebista, tak jak wszystkie pozostałe, ale, no, ale na pewno nie, nie będzie e, e, trofeum w tej walce, nie będzie pas Federacji K S W. Ten pas zgodnie z procedurą Norman stracił. Byłem u niego osobiście w pokoju i e, wyszedłem z tym pasem, w związku z czym e, tą historię mamy już za sobą.
Czyli mamy nowego mistrza K S W. Czy będzie taka sytuacja, że na przykład miał zablokowane walki w kategorii lekkiej, że musiał pójść do półśredniej?
Jeszcze raz?
Czy będzie taka sytuacja, żeby nie mógł już walczyć w kategorii lekkiej, tylko właśnie na przykład w półśredniej?
Mówisz o Gamerze?
Nie, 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 o normalnie. Normalnie. Ze względu na nierobienie wagi.
Wiesz co, no nie chciałbym się też do czegoś tam jakoś tak strasznie zobowiązywać, no bo de facto tą decyzję, o której mówisz, podjęliśmy już dawno, ale, ale życie napisało taki scenariusz, przyszedł COVID i, i nagle w ogóle zresetował się ten świat i walki, które chyba w ogóle nigdy by nie doszły do skutku. E, już, już, już ze dwa razy to gdzieś tutaj przed chwilą opowiadałem, że, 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 że to taka sytuacja, w której doszło do tylu pojedynków, które ze sportowego punktu widzenia nie miałyby sensu, a jednak do nich dochodzi, bo są ciekawe, elektryzujące, bo można coś, coś pokazać i, i, i no i wiesz, no i musieliśmy się wycofać z, z reguł, które sami sobie stworzyliśmy. Nie pierwszy, nie ostatni raz. Ja już staram się sobie niczego nie obiecywać, nie?
Czy jeszcze dopytam, bo wspomnieliśmy o tym, że, że ta walka, no tutaj jeśli chodzi o pas, wiadomo, to nie może być walka o tytuł, ale tutaj Mateusz mówił o tym, że on by chciał na dystansie pięciu rund mimo wszystko tę walkę stoczyć. Jaka jest sytuacja? Czy ten main event będzie na dystansie pięciu rund?
Wierzę, że tak, tak. No po to Po to właśnie zgodziliśmy się, żeby nie przyjeżdżał Norman Parke na tą część, umówmy się, entertainmentową, bo, bo zawodnicy to żadna tajemnica, ważeni są rano, a tu przyjeżdżają dla kibiców wejść na wagę i, i zrobić stare down. E, właśnie ze względu na to, że, że, no, że właściwie go podłączyliśmy na stałe pod kroplówki. Jest, można powiedzieć, że jego pokój w tym momencie wygląda jak, jak szpital. Są tam lekarze, którzy doprowadzają go, no bo no, to nie chodzi o to, że, że, że on nie, nie może chodzić, ale, ale, ale no wyjście do wagi, nie, mało, mało kto wie, no, ludzie nie zdają sobie sprawy, co to jest robienie wagi. Ja nie chcę nikogo tłumaczyć, bo jak jesteś profesjonalistą i nie robisz któryś raz wagi, to coś jest nie tak, coś sobie źle kalkulujesz, ale dobrze wiecie, że zawodnicy, którzy robią wagę w ostatnich godzinach wygląda, w ogóle korytarz hotelowy wygląda jak centrum onkologii, ich skóra ma inny kolor, oni są, oni są wychudzeni, często nie można ich rozpoznać po twarzy i, i, no i naprawdę bardzo cierpią. I, i, i teraz ja zawsze, pomijając już względy bezpieczeństwa, ja zawsze zadaję sobie pytanie, co jest ważniejsze, tak? E, e, procedury, czy już pal licho, pieprzyć ten pas, zróbmy fajną walkę, dajmy mu siłę i, i możliwość, no bo przecież gdyby oczywiście regulamin był trochę inny, moglibyśmy powiedzieć, to rób jeszcze trzy godziny tą wagę, no i w końcu tam chodziło, naprawdę zrzucił kilkanaście kilogramów, chodziło o dwa ostatnie kilo, on pewnie by to zrobił, no tylko jutro walka wyglądałaby na pewno nie tak, jak życzą sobie ci, którzy kupują subskrypcję w pay-per-view, więc to jest trudny wybór i, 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 i ciężko się, e, e, lepiej po prostu jak do takich sytuacji nie dochodzi, jak zawodnicy sobie potrafią to wszystko obliczyć i wyjść na wagę i zostawić sobie ostatnie kilkaset gramów, e, e, albo nie wiem, albo tyle, ile po prostu są w stanie w nocy zrzucić wagą, każdy zna swój organizm, bo niektórzy robią w ostatnią noc cztery kilogramy, nie? A już w ogóle jestem zdania tego, że, że te, te zasady powinny być, yy, po, po, powinna pojawić się jakaś rewolucja, jeśli chodzi o ważenie, bo to jest nieludzkie, że ludzie są e, jednego dnia e, ważą sto kilogramów, potem ważą osiemdziesiąt cztery i potem na walce ważą znowu sto kilogramów. To już jest, to już jest hodowanie własnego ciała i uczenie go, rozciąganie go do granic możliwości po to, żeby, po to, żeby, żeby mieć przewagę siłową. Myślę, że powinny wejść nowe przepisy, które będą doważały zawodników, nie wiem, na cztery godziny przed wyjściem do klatki, bez możliwości już dowadniania, hydrolizy i innych rzeczy. I wtedy ta waga rzeczywiście będzie miała jakiś sens, no ale to, ale to jest, to, to jest myślę, to jest myślę rzecz, w której muszą się zmówić i podjąć wspólnie decyzję, nie tylko my, ale kilka światowych organizacji i te przepisy powinny być zunifikowane, bo kiedyś po prostu wydarzy się krzywda, nie? Jeśli już się gdzieś nie wydarzyła, to kiedyś się po prostu wydarzy krzywda. Dobrze wiemy z boksu, że odwodnione ciało gorzej znosi ciosy i te wszystkie problemy i długi neurologiczne, które pojawiają się w boksie, w dużej mierze są związane z rzucaniem dużej ilości kilogramów. Ja jestem osobiście e, za, za nowelizacją tych przepisów, ale, no ale to pewnie wymaga czasu.
Czy udało się porozmawiać z Normanem, jaka jest ewentualna przyczyna tego, czy tu, tutaj on zlekceważył Te ostatnie dni, te ostatnie cięcie wagi, czy bardziej po prostu chciał ewidentnie być większy i silniejszy od, Marcin, od Mateusza już w samej walce?
Próbowałeś kiedyś rozmawiać z Normanem?
No nie, nie.
No to pogadaj z nim, ja ci zadam to pytanie. Nie wiesz tego, wiesz, stary, no. Jest bardzo doświadczonym zawodnikiem, e, kunktatorzy, e, rozgrywa, e, ma, ma wiele walk na koncie. Być może pewne rzeczy, nawet straty finansowe sobie kalkuluje versus e, jakąś tam relatywną przewagę. No, posypało mu się tak wiele rzeczy, pomijając już samo trofeum, finanse, no i chyba wstyd, który jest, no nie wiem, chyba nigdy jeszcze tak jak teraz Polacy nie będą chcieli zobaczyć tej walki, żeby zobaczyć, jak Irlandczyk dostaje łomot, no bo naprawdę zachował się nieelegancko. Natomiast jaka jest prawdziwa intencja zawodnika, nie wiem, chcę wierzyć mocno, że po prostu przestrzelił.
Przestrzeni.
To dopytam na koniec, bo Jacek już pytał o tą kwestię. Czy nie rozważaliście takiej kwestii, żeby e, wziąć, zrobić tą walkę jako walkę o pas? Gdyby wygrał Mateusz Gamrot, byłby ten pas na sto procent, a gdyby, gdyby ewentualnie wygrał e, Norman Parke, wtedy pasa by nie było.
Nie, no słuchajcie, no ja jestem jednak zdania, można, można bardzo wiele różnych scenariuszy, scenariuszów napisać. Powinienem w ogóle wiedzieć, jak to się mówi, a nigdy nie wiem. Eee, e, scenariuszy się mówi.
Scenariuszy. Raczej, raczej.
Pewnie obie formy są
Zap-,
Tak, ale
poprawne.
zapamię.
scenariusze to tak tradycyjnie.
Pogadajmy o tym w ogóle.
No to przy okazji.
E, ja, ja jestem zdania, że jeżeli e, zdobywasz pas w konkretnej kategorii wagowej, jesteś mistrzem konkretnej kategorii wagowej, więc jeżeli jest limit do siedemdziesięciu kilogramów, ważysz siedemdziesiąt dwa, no to nie ma mowy o walce o pas. Może to być, może być trofeum tej walki cokolwiek, dowolny pas, dowolne trofeum, dowolny puchar, umowa, gentleman agreement, no ale pas w federacji do siedemdziesięciu kilogramów nie należy się kolesiowi, który waży siedemdziesiąt dwa. Tak ja na to patrzę, ale pewnie mogą być inne opinie.
Ale Mateusz y, pracował do tego pasa, przygotowywał się na te pięć rund, wierzył w ten pas i no niestety zostaje mu w pewien sposób też odebrany.
No, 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 nie, no nie do końca, to jest, widzisz, no to też jest kwestia do przegadania, bo w moim rozumieniu e, jeden i drugi jest mistrzem i ponieważ do tej walki w sposób formalny nie doszło, e, mm, nie wiem, czy powinno się to anonsować jako new, ale mistrzem jest Mateusz Gamrot.
Okej, to mamy jasność.
Wszystko jest.
Dziękujemy.
Wszystko jasne, dziękuję bardzo.